Moi drodzy, na tym filmie niestety całkowicie popsuł się dźwięk, co zauważyłem dopiero teraz, po powrocie do domu z tego wyjazdu. I każdy inny odcinek wyrzuciłbym po prostu do kosza, ale to jest jedyny, niepowtarzalny draft challenge o dwa tysiące złotych. Więc mam nadzieję, że jakoś przeżyjecie oglądając to. Za problemy przepraszam, ale nie byliśmy w stanie im zapobiec i w sumie to nikt z nas do tej pory nie wie, co i dlaczego stało się tutaj z mikrofonem.
Na taki draft challenge spotykamy się tylko raz do roku i właśnie nastał ten moment. Dzisiaj zmierzymy się, moi drodzy, o dwa tysiące złotych z tymi oto gośćmi, także witam Bezosa, Dawcza i Pablo.
Siema.
Siema.
Tak jest, moi drodzy, no nie będziemy przedłużać, od razu po pięć stówek do puli zapraszam.
Dzień dobry.
Łącznie dwa koła, tak jak powiedziałem, no to jest ostateczny draft challenge E A F C dwadzieścia cztery. Grubszego nie będzie, a zasady są oczywiście proste. Kto zrobi najdroższy draft, wygrywa te pieniądze. Gotowi?
Tak jest.
Tak jest.
Tak jest.
Zaczynamy!
Grę postaw dwa milion.
<laughs>
Chciałbyś zagrać najlepszymi kartami w grze, ale brakuje ci coinsów, żeby je kupić? Supercoins kropka p l to rozwiązanie twoich problemów. Znajdziesz tam niskie ceny, ekspresową dostawę, liczne promocje i ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent gwarancji bezpieczeństwa. Coinsy dostępne są na każdą platformę. Tym razem oprócz kodu rabatowego i kart do wygrania codziennie możecie wygrać punkty S C P, które będziecie mogli wymienić na coinsy do E A F C dwadzieścia pięć. Link do strony w opisie. Polecam.
Jeszcze tylko jedna rzecz, żeby nie było za łatwo, no to mam oczywiście ograniczenie czasowe. Chłopaki mają po dwie minuty na ułożenie najdroższego draftu. Ja mam półtorej minuty, bo siedzę w tym bardziej, tak po prostu. Więc Paweł, proszę bardzo. trzy, dwa, jeden, start. Zaczynasz, proszę bardzo. Jedziemy.
Kolega animację ogląda.
Kolega animację ogląda, tak, on ma czas, on ma czas.
No, zajebiste. A faktycznie, faktycznie, o kurde.
Um, mm, Okej, on dużo nie kosztuje jak coś. No, on też nie. Ależ drafcik, czuję się, jakbym był w grudniu.
Kuźwa.
Ja nie, na razie tak szczerze, karty warte Pixel, nie? To jest tragedia. Generalnie chodzi o to, żeby tutaj trafić tą jedną petardę, panowie, no nie oszukujmy się. Tu chodzi o to, żeby trafić tą jedną fantastyczną kartę.
Nie, nie, no.
Dalej bieda. Dlatego właśnie każdy ma dwie próby, bo... Okej.
Okej, jest coś.
Eee, chyba ten kolega będzie najdroższy.
Szczerze nie wiem, kto jest droższy. Też mi się tak wydaje. Oczywiście liczy się pierwszy skład. Liczy się to, co mamy w pierwszej jedenastce. Ławka się nie liczy. O, Gullit. Ależ on jest skupiony, ależ on pragnie tych pieniędzy. Dobra, Paweł, jeszcze masz czterdzieści pięć sekund, a trzeba wrzucić wszystkich do składu, przypominam. Johan, wcześniej jest zabrany dziewięć siedem, ale teraz wzięty dziewięć pięć. Jeszcze może jakiś Van Dijk? Frimpong, no, okej, jest jeszcze Edwin van der Sar. No i teraz już wrzucanie do pierwszego składu, piętnaście sekund masz w tym momencie, a ty trenera już wybierasz.
Podsumowanie no.
Aha, dobra, no nic, no to idziemy to liczyć. Okej, uwaga. Podliczyłem wartość tego draftu, wynosi ona siedem milionów dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy. Jak na obecne ceny. Nie jest to wynik najgorszy, ale uważam, że to nie jest też draft, który wygra ten odcinek.
Lecimy.
Zobaczmy kapitanów Dawida. A.
O nie, kaplica.
Dybale Dawcza.
Wiesz, kogo chcesz zabrać?
Wiem.
trzy, dwa, start! Dobra, dobra, spoko, okej, spoko, idioto.
Oj, sorry, pośpieszyłem się. E, <laughs> ja tylko przypomnę w międzyczasie, że nie znam cen zbytnio.
<laughs> Okej.
To jest takie na spontanie.
Tak jest, dlatego ja... Dokładnie, szczególnie ta dwójka tutaj nie do końca ogarnia, kto ile kosztuje, bo oni tak coś tam sobie czasami obejrzą z FIFA, ale nie grają na bieżąco.
Tak, tak.
No na razie, na razie co? Best, a reszta średniawka. Okej.
No jest...
Doku, ławeczka.
Minuta dziesięć jeszcze.
Jak, jak tu nie odda, to jest kaplica.
O.
Fajnie.
<laughs> Uuu, błąd!
O nie, tam była...
Tam była Hansen Tots.
No... W ostatniej chwili ją zobaczyłem.
Nie no, jeszcze są szanse tutaj. Te dwie karty teraz.
Jedna karta może.
Nie, już, już nie ma, już nie ma szans.
Johan, niestety tanizna.
Ja nie wiem, czy jest sens układać to.
O!
Okej.
O!
Van Dijk? Nie, ten. Nie, Van Dijk. Van Dijk pewnie. Czy nie? Frimpong?
Chyba Frimpong.
Ja zostawiam chyba tak jak jest.
Okej, nie masz wyjścia, bo już jest koniec czasu. Mamy wartość Dawida, wynosi ona siedem milionów czterysta dziewięć tysięcy, co oznacza, że obejmują prowadzenie. Ale z tym Frimpongiem poleciałeś, stary. dwa i pół miliona w plecy jesteś przez ten wybór.
O kurde.
Frimpong prawie cztery miliony, Van Dijk tylko półtora miliona. To by był mocny wynik, to by było około dziesięć milionów.
Ja nie znajdę.
To nie pierwszy raz, kiedy Dawid się myli na nagraniu.
Jest on.
Moja kolej, zobaczymy, czy pokażę doświadczenie w draftach. Zobaczmy kapitanów i na kapitanie.
O, grałem niedługo. Mylę. Świetny napastnik.
Mm.
trzy, dwa, jeden, let's go!
Dobra, vamos. Jedziemy. O kurde, ale lak. Kolejne S P O.
Oj, oj, oj.
Oj, boli, boli.
Pachnie październikiem troszkę.
Nie no, Mascherano.
A ja wieczorem.
<laughs> Nie. Malacia. Ej, nie no, co to jest? Jedna karta, proszę. Nie no, ej, dobra, chyba tego nie będziemy liczyć, wiecie? Ej, no nie, no tylko Johan. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz wygrałem taki odcinek. I chyba nie wygram teraz. Nie no, co to jest? Jejku, i widzowie, czy widzicie, jaki to jest dramat? Nie liczymy tego, zrobiłem trik tylko, żeby było coś ciekawego. Zobaczmy kapitanów. Czwarty gracz wkracza do gry.
Tak, tak.
Pytanie, czy polujesz na najlepszego Ronaldinho, czy zadowolisz się tym? Okej, dobra, start. Lecimy i zobaczymy, co tu się podzieje. No i co?
Zagwozdka.
Zagwozdka, zagwozdka, no.
Wezmę, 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 wezmę.
Zagwozdka.
O kuźwa.
<laughs> Ale rozbolała głowa.
O, dobra.
Rozwo...
Aj, aj, aj.
Dobry wybór.
Ajajaj.
Okej, not bad.
Błąd, duży błąd.
Duży błąd, tak. To był wielbłąd.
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 I
Jeszcze.
Nie, nie jest źle.
decydujące wybory. Oblak, on leci od tej strony.
Teraz pyk.
Uuu, game changer.
Oj, oj, oj. No to jest chyba winner.
Mamy go.
O, mi się wydaje, że tą jedną kartą tutaj rozwaliłeś system teraz.
To myślisz, że aż tak?
O!
O, Jude.
I ostatnia karta, oj, oj, oj.
Koniec!
Mam takie zboczenie
Zwycięstwa!
trzydzieści sekund.
zawodowe. Ty, bo mi się palcem mieszają.
Oj, stres tutaj wchodzi już.
Chodzi stres.
<laughs> cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Zostaw już to zostaw.
Prawie zapomniałem o Judzie, nie?
No ja się trochę martwię, że już w tym momencie poznaliśmy zwycięzcę tego odcinka.
Jude dziewięć osiem. Za nie wiem.
Mamy cenę tego draftu i wynosi ona dziewięć milionów sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące. I tak myślałem, że będzie wynosiła więcej, ja byłem pewien, że ten Cruyff jest droższy.
Co? Coś jest kurwa nie... Coś mi tu śmierdzi.
To już jest płacz, bo on już na koncie miał te pieniądze. A tu nagle od...
Tak, tak. On już myślał, że ma już to na koncie.
No coś jest nie tak.
A niestety te dwa tysiące... Aha, o kurczę.
Lecimy z drugim draftem, zniszczę was!
Nie wiem jak wy, ale ja teraz trzęsę portkami. trzy, dwa, jeden, start.
Dwa. Lecimy! O!
Okej, not bad. To są dwie bańki, on jest bardzo drogi.
Dobra, not bad.
A tu Van Dijk dziewięć dziewięć, chyba mi się zdaje.
Ja pierdzielę!
Najrzadszy obrońca w grze. Kurwa, badziana. Pan, on nie umie trafić.
Pa, pa, pa!
Lebioda!
Nie, nie weźmie go do końca.
Aha.
Okej.
Kolejny niezły traf.
O, nie Ja myślałem, że mój Jude kosztował dużo, a ty wyskakujesz, że Van Dijk siedem milionów.
No nie, bo ten Vanek jest w cholerę rzadki. Nie, dobra.
O jest, jest.
Nie, no co jest?
Yy, teraz... Dobra, zostawiam.
Trzy, dwa, jeden. Niestety mamy wynik. No i widzimy, że Paweł przebił każdego ponad dwukrotnie. dziewiętnaście milionów trzysta trzydzieści pięć tysięcy.
Fajnie.
Nie no, ten Van Dijk tutaj absolutnie zmienił wszystko, jeszcze do tego ten Frimpong, to szczerze powiem, mamy naprawdę marne szanse. <laughs> Nie ukrywajmy, te pieniądze są już bardzo blisko Pawła, ale nas jest jeszcze trzy. My możemy to przebić i zrobimy chyba wszystko, żeby tak się stało, prawda?
Tak jest.
Trzy, dwa, jeden, start!
Lecimy. Okej, jeden leży z Skibidi, drugi leży z Skibidi.
Okej.
Nie, tu cudów chyba nie będzie.
No co ty nie powiesz?
Jeden gość na obronie i masz dziesięć milionów.
Uuu.
Okej, Zidane.
O kuźwa.
Ale czy to będzie
Czekaj.
I
odrodzenie?
Tutaj.
teraz?
Van Dijk.
Van Dijk'a, dajcie.
Nie, niestety.
Ajajaj.
Ajaj.
Chyba bez podjazdu.
Pujol.
Jeszcze minutka, tak. Jesteś w połowie czasu.
Okej. Okay,
Niestety. No ale obrona, no co, co? Co
Tak, no to Van Dijk.
pozdrawiam Kamila.
to Van Dijk, może być Van Dijk, ale wiesz, jaka jest na to szansa? To jest japoński draft, bo układasz go jako tako. <laughs> O, ten Mendy jest drogi.
Terną.
Ale nie na tyle drogi, żeby przebić Pawła.
No niestety.
Nie mam, Dawid, dla ciebie dobrej informacji.
Domyślam się.
Niestety, dwie najdroższe karty w twoim drafcie są warte łącznie trzy i pół miliona. No resztą szesnastu milionów do Pawła nie nadrobisz, więc nie traćmy czasu. Przekaż pada mi i postaram się to zrobić lepiej.
Dziękuję. trzy, dwa, jeden, go.
Lecimy! I teraz proszę, Nazario. Ojej, ojej. Dobra, ja już wiem, że będzie kiepścizna, ja już to czuję. No przypominam, miałem półtorej minuty. Eder Militao, Lucio.
Van Dijk.
I teraz proszę Van Dijk, proszę Van Dijk, błagam. Kurwa, nie no, Hansko. Mi się coś wydaje, że Paweł się nie musi czuć zagrożony. Nie no, co to jest? Dajcie mi spokój z tymi draftami. Szczerze pierdolę te odcinki, ostatnio było to samo.
Uuu.
Lebioda. <laughs> Dobra, no niestety. <laughs> Zaraz Bezos, tam jest przyjemny.
To nie jest ważne, to nie jest ważne. Jestem gotowy.
Trzy, dwa, jeden, start.
Proszę.
Ten, co chciał zyskać trzy sekundy.
Tak.
Tu mnie tylko Virgil interesuje.
Nie ma, nie ma go.
Ajajaj, coś nie pykło.
Marquez, no dobra, spróbujemy jeszcze tutaj. Ja sobie...
Paweł już czuje zapach tych pieniędzy, nie? On już, on już wie, że wygrał.
Pan Lewaka.
O, nie ten Frimpong, co trzeba.
Nie ten Frimpong, to prawda. Weźmiemy sobie Leroya, bo dobrze wygląda. Bardzo bym prosił o powiedzenie, kiedy będzie połowa czasu.
Ławka, ławka, to jest... Właśnie teraz mija.
Połowa.
Siedem kart.
No i tu jest o dwa tysiące złotych.
Nazario dziewięć osiem. Nie, to nie on, to zdecydowanie nie on. Ale może teraz? Nie, niestety. Niestety chyba bez podjazdu tutaj będzie do Pawła. Zobaczmy, jeszcze trzy karty.
O ja pierdzielę.
Dwie, no Van Dijk. Tego niestety, albo istety, zależy dla kogo, nie zmieni. Ostatni zawodnik.
Nie liczymy, bo
I moi drodzy, tym sposobem ogłaszam, że to jest chyba najlepszy powrót w historii tej serii. Paweł, no wygrywasz dwa tysiące złotych. Po prostu, tak, gratuluję, bo to jest dobry powrót.
Niesamowite.
Myślę, że należą się na to oklaski.
głupi ma zawsze szczęście.
Oj.
Co, jestem w szoku, nigdy takich pieniędzy na oczy nie widziałem. Nie wiem.
<laughs> Nie no, dobra widzowie, dziękujemy za ten odcinek, gratulujemy Pawłowi, trzymajcie się, cześć!
Hello.
Jebany banan.
Co, też uciekać postawię.